W tę lipcową niedzielę w dzisiejszej Ewangelii słyszymy kilka, jak sądzę, dość ważnych słów Pana Jezusa. Najpierw y, słyszymy Jego modlitwę, słowa, które kieruje do Ojca, ale które też coś nam mówią. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, takie było Twoje upodobanie. Czy to jest potępienie inteligencji, mądrości, roztropności? Wydaje się, że nie. I kontrast, to, yy, to przeciwstawienie się pokazuje, że to nie o to chodzi, bo Jezus nie mówi tak, zakryłeś te rzeczy przed roztropnymi i mądrymi, a objawiłeś je głupcom, tylko mówi, a objawiłeś je prostaczkom, maluczkim. Więc tutaj chodzi o to, jak my posługujemy się naszym rozumem. O to chodzi, jak my posługujemy się naszą inteligencją czy naszą wiedzą. Czy w tym jesteśmy naszym posługiwaniu się naszym rozumem, naszą inteligencją zarozumiali? Czy jesteśmy bogaci w te dobra, które skądinąd otrzymaliśmy od Boga? Czyli właśnie, czy jesteśmy pyszni, czy jesteśmy ubodzy duchem, czy potrafimy mieć prostolinijne serce, być maluczcy. To jeszcze bardziej widać w następnych sformułowaniach, że to o to chodzi. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Co to jest to nasze utrudzenie i obciążenie? No, Biblia wydaje się, że, a nasze życie chyba też, wskazuje nam przede wszystkim na podstawowe obciążenie naszego życia, naszej egzystencji, wskazuje na grzech. Na przykład prorok Zachariasz w piątym rozdziale swojej księgi o grzechu mówi jak, jak o ołowianych płytach, o ciężarze ołowiu. Jeszcze wyraźniej może to usłyszymy w psalmie, w psalmie trzydziestym ósmym, gdzie natchniony autor mówi tak: bo winy moje przerosły moją głowę, gniotą mnie jak ciężkie brzemię.
To oznacza, że je, przede wszystkim tym, co jest naszym utrudzeniem i obciążeniem, jest grzech. I skoro Jezus mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście obciążeni, to Jezus prosi nas nade wszystko o to, żebyśmy przychodzili do Niego z naszym grzechem, żeby On mógł to ściągnąć z nas i tylko On to może zrobić. Nikt więcej tego nie zrobi. Żeby On to mógł ściągnąć z nas, uzdrowić nasze serce i żeby nas mógł umocnić. Oczywiście to także oznacza, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, to jest przyjście do Niego po Jego łaskę, po Jego energię. To jest konkretna moc, którą nam Jezus daje. Jedna z głównych prawd wiary mówi, że łaska Boża jest konieczna do zbawienia. To jest jedna z głównych sześciu prawd wiary, tak? Uczyliśmy się jej jako dzieci. A przecież teraz wielu chrześcijan żyje tak, właśnie jakby łaska im do niczego nie była potrzebna. Całymi tygodniami, miesiącami żyją bez Bożej energii, bez łaski uświęcającej. Całymi dniami. To co oni y, mówią tym wszystkim? Sami sobie poradzą. Sami sobie poradzą ze swoim życiem. Czy to nie są właśnie ci pierwsi, roztropni, mędrcy, mocni? Jezus chce pomóc nam w naszym życiu, chce nam pomóc dźwigać i zmagać się także z trudami tego życia. Życie niesie trudy rozmaite. Jezus chce być w tym z nami. Uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokornym sercem. Ale żeby właśnie przyjąć tę postawę, żeby przyjść do Jezusa, to trzeba być maluczkim, pokornym. Tutaj w Ewangelii jest użyte takie słowo nepios. Dosłownie oznacza to, jakbyśmy to przetłumaczyli dosłownie, oznacza kogoś bez słowa, kogoś niemówiącego, czyli niemowlę. Pan Bóg pragnie, On nas tak traktuje, jak swoje dzieci. Jest w Biblii takie miejsce, gdzie Bóg w proroctwie Izajasza, gdzie mówi: y, jestem jak matka, która przytula do policzka niemowlę. Traktowałem cię jak niemowlę. My powinniśmy względem Boga przyjmować postawę, uznając swoją ograniczoność, swoją grzeszność, swoją słabość i małość, ale także widząc swoje talenty, swoje zdolności, które od Niego otrzymaliśmy, powinniśmy przyjmować postawę Zależności od Pana Boga, i to jest pokora, to jest podstawowy krok pokory. Ja nie jestem Bogiem, On jest Bogiem. Ja jestem tylko stworzeniem, On jest Stwórcą. Ja wszystko tak naprawdę od Niego dostałem, bo przecież dostałem od Niego życie. Gdybym nie dostał Niego życia, nie miałbym następnych rzeczy. Yy, bez Boga się nie uratujemy, dzisiaj nam mówi Pan Jezus. Tylko On może ściągnąć z nas obciążenie. Tylko On może z nas ściągnąć nasze grzechy, ale żebyśmy mogli tego doświadczyć, potrzebujemy prostoty i bycia małymi. Ale czy wtedy, proszę sobie teraz jakby zadać takie pytanie, czy wtedy, kiedy nie przychodzimy do Niego w modlitwie, to jesteśmy mali, prosta, jesteśmy prostaczkami? Czy jeżeli nie, nie przychodzimy do Niego w sakramencie pojednania, to wtedy jesteśmy prostaczkami i maluczkimi, którzy potrzebują pomocy? Jeżeli raz po raz zaniedbujemy niedzielną Eucharystię i żyjemy całe, tak jak powiedziałem, tygodnie, dnie, miesiące bez łaski uświęcającej, to wtedy jesteśmy maluczkimi prostaczkami? Nie, wtedy wydaje się, właśnie polegamy na sobie, a trud życia i grzech przygniata nas coraz bardziej. No nie bądźmy głupcami, bądźmy mądrymi i roztropnymi prostaczkami.